Cześć, witajcie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale Eryk Productions i dzisiaj będziemy sobie grali w Bed Wars z losowymi ludźmi. Jeżeli odcinek wam się spodoba, jeśli tak, to jakby będzie 5 łap pod tym filmem. Oj, włączyłem przez przypadek jakiś w ogóle inny, no gierkę na Hypixelu, ale jak dobijecie 5 łap pod tym filmem, to przechodzę tamto obby i przechodzę w ogóle obby na różnych właśnie lobby, na różnych właśnie tych lobby. No to nie przedłużam już, mam nadzieję, że film Ci się spodoba. Jeśli masz ciągle czerwony przycisk, to kliknij suba. No i jeszcze to dobra, zagrajmy sobie najpierw taką partyjkę z jakimś losowym na podwójnych. Musimy chwilkę poczekać. Polatać sobie, zobaczę jaka mapa, ok, czyli szybko się tam będę mógł bridge'ować. Jak sobie po bokach, jak zwykle. Tutaj się pokopałem sobie i będę miał od razu obsydian i będzie od razu obsydian, czyli najlepsze obudowanie łóżka. Więc chyba będzie ok, więc chyba będzie ok, mam nadzieję. Musimy jeszcze chwilkę poczekać. Ale jeszcze kliknij łapkę w górkę, jeśli tego jeszcze nie zrobiłeś. To mnie będzie motywował do robienia kolejnych filmów. Jeśli oczywiście Ci się spodobał, nie zmuszam. To mi dodaje motywację. I w ogóle dobrze, jesteśmy żółci, z drużyną żółtych. Dobra. Idziemy, kupimy sobie jeszcze jakiś mieczyk szybko. I idziemy sobie na środek szybko. Póki jeszcze nikogo nie ma. Dobra, tak to dojdę. Muszę jeszcze powiedzieć, że jeszcze pół roku temu nie umiałem się bridge'ować. A teraz już umiem się trochę, nawet trochę speed bridge'ować. Umiem trochę speed bridge'ować. Więc moja rozgrywka się dużo zmieniła. O, dzięki. Dzięki, gościu. Nadał mi tyle wełny, że nie gadać. Aha. Jestem nubem. Dobra, kupię sobie, nie wiem, dobra, mieczyk czy standardzik.
Idziemy po emsy. Tam idzie już jakiś gościu. Tylko może uda mi się go pokonać. Mówię, nie wiem, z kim gram. Chyba klepie się z białymi. Dobra, idzie na nas. 3, 2, 1. Idzie na nas? Nie, chyba nie. Chyba dobrze, że nie idzie lepiej. Dobra, obaj spadliśmy, więc dobrze. Chyba. Chyba dobrze. Jeszcze jakim bym zniszczył przejście, to byłoby najlepiej. Jakbym zniszczył przejście, to byłoby superowo. Ja na nich idą. Dobra, idę szybko po obsydianie w Enderchestie. I tak dla tych, co zaczynają, to powiem taką radę, że bo w Enderchestie jest tylko twoje rzecz, są tylko rzeczy, które wy tam włożycie. I to jest bardzo duży plus. Aha. <laughs> Lol. Dobra. Kurde! Było wracać. Było wracać do bazy. Chyba mój kolega też nie za dobry bridger. Załatwię białego, to ekstra. Kampimy przy msikach. No, przy okazji zobaczymy, czy nie wyszedłem z sprawy. Czyli zaczniemy od normalnego niszczenia ludziom, żeby nie mogli skoczyć. Ja, że tylko tyle wystarczy. I zaraz będą 4 emeraldziki, więc ekstra. 3 mogą przeskoczyć, 4 mogą przeskoczyć. Dobra, biorę emsy. Szybko. Uciekam do bazy.
Kurde! Dobra, nie jestem dobry w PvP. Tak sobie radzę. O nie. Chyba padnę. Albo nie. Będę się bić. Bo zawsze emeraldy są przydatne, jednak... Dobrze, że mam wełnę. I że umiem się brydżować. Tak to byłby klocik mały. Zieloni są, tak w ogóle nie są. Myślałem, że wyszli z imprezy. Dobra, zaraz będą. Jeżeli biali nie przyjdą, to będzie najlepiej. O dobra, gość tak kupił, super, dzięki, pozdrawiam. Jakby oglądał kiedyś, nie wiem, nie, bo to chyba za granicą, nie wiem, po co ja robię takie rzeczy. Biały mnie najbardziej denerwuje. Dobra, wracam szybko do was, bo to jest celny skarpa z te emeraldy. Czy jeden. No kurde, ten biały tam kampi. Biały tam kampi, trzeba go jakoś pokonać. Jakieś tulsiki może. Może 3 gold. Taki wypadek, bo można się zawsze siekierą bić, nie? Chyba nawet siekiera lepsza od mieczyka. Coś tak słyszałem. Dobra, z siekierą idę. Kurde. Zielony. No, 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 no. No masz piścisko. Ładne masz piścisko.
Aha. A, już ich nie ma. Czyli mamy już kilku z głowy. White został ten jeden tryhard walony. Ten walony tryhard. Więc zagramy sobie tak parę rundek. Po schodach się fajnie. Dobra, na shifcie. Przy nie idzie mojego niku. Uff, kurczę. No, są jednak dobrzy zawodnicy. Nie, nie ma co. Aqua nie ma, to tam może być dużo rzeczy. Co? Kurde. Jezu, typek ma diamentowy miecz. Dobra, nie idzie mi dziś najlepiej, teraz najlepiej. Ten typek kampi ciągle na przodzie, żeby i chce wszystkim rozwalić łóżko. Kiedy mu się skończy Invisibili? To nie wiem. Nie wiem, kiedy mu się Invisibili skończy. Więc to jest problem też mały. Dobra, wracam naokoło. Schowam do Ender Chesta, bo to teraz będzie skarb najwyższej wagi. Teraz spadnę, będzie kiepsko. Ender Chest, szmaragd. Jakby co, gram na teksturze, które są takie starsze, czyli takie fajniejsze, bo ja bardzo lubię te, mi się akurat spodobały te stare tekstury i właśnie na nich gram też często. One jakby co w Java Edition są one wgrane automatycznie do gry, żeby tylko odpalić. To jest taki tekstur, potem jak chcecie, to kiedyś pokażę na filmie, tylko napiszcie w komentarzach. Chcę wiedzieć też, co nagrywać dla was, bo no akurat ten filmik z Bedwarsów był na prośbę jednego widza, który do mnie napisał, więc właśnie robię jego prośbę. Mam nadzieję, że mu się odcinek spodoba i pozdrawiam.
Się odcinek spodoba. Teraz uciekam do siebie zielonymi. Są zielonych. Już mam kolejne dwa jeszcze. Jeszcze cztery i mamy obsydian łóżko, czyli będziesz trudniej rozwalić nas. Cztery. Kiedy mu się Invisibility skończy? Nie wiem. Że szybko. Dobra. Idę. Po emeraldy. No on ciągle tu kampi, nie daje innym się wziąć. Dobra, wracam, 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 wracam. Szybciutko wracam, bo się boję. Super. Jest! Znaczy załatwili tego debila. Dobra, wywaliłem go. Będę... Już nie ma nic do stracenia. Dobra. Diamond Sword. Muszę teraz przynajmniej dobrze klepać. Diamentowy mieczek najlepszy. Dobra, idę. Może podbić trochę terenów. <clears throat> Kiedyś to mówię, ciągle siedziałem w bazie. Nic nie robiłem. Dobra, sporo tego. Co kupię jakiś armoryk. 12 gold. Od razu lepiej. Jeszcze firebola. Przyda się. Jeszcze się przyda fireball. Czy białego idę.
Ludzi to tych mogę zgładzić, jak będę chciał. Ale mi się nie chce. Nie to. Knockback, back. Knockback. Invisibility. Invisibility to jest strasznie dobre. Dobra, budulec. Budulec się przyda. Też. Blue mają łóżko, to idę na blue. Ja mam te rzeczy. Chwila, mogę się zupgrade'ować. Głupi jestem, ja kupowałem wełnę, głupi. Zupgrade'ować te itemki. I to będę miał tak jak wcześniej. O, wszystko diamentowe jest. Mam najlepsze narzędzia. Jeszcze mogę do pinków pójść, bo... What the fuck? What is that? What is that? What is that? Dobra. Wygonię je. Pole. I dobra, pierwsza rundka za nami. No, zagramy sobie jeszcze jedną. Może teraz solówę, tak solówę zagrajmy. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Tylko 8 osób, a no tak, bo 8 drużyn. Moja ulubiona mapa, to moja ulubiona halloweenowa mapa. Fajnie. Będzie, więc chyba będzie mi się dobrze grało, chociaż tu jest duża odległość. 3, 2, 1. Ej, czyli ja fajnie, niebieski jestem. Dobra, muszę czyli też zadbać o budowę łóżka sam. Czyli drewno. Drewno, bo mi złoto jest najmniej potrzebne. Też trudno się trudno niszczy.
Dobra, na diaksy. O nie. 3, 2. Aha. Uff. Tej bloków potrzebuję. Idziemy do sklepu. Kupić coś. Wełnę. Idziemy kupić wełnę. Myślę, że drewno na razie jest dobrym rozwiązaniem. I save. Fajny. Chyba dwa irona i mam fajny armor. Skupię mieczyk kamienny. Dobra, nie poradziłem se w solo. Zagraliśmy na razie dwie bitwy. Dobra, dobijemy dłuższy odcinek. Zagrajmy sobie jeszcze jedne doublesy. Ja myślałem, że to będzie taki szybki odcinek, a to okazało się, że już długo trwa. Piszcie koniecznie w komentarzu, co chcecie na następny odcinek, bo wtedy ja postaram się zrobić to, co prosiliście. Dobra, 8. Dobra.
No ta mapa ja lubię ją. To chyba była taka pierwsza mapa. Dobra. Jedną wełnę straciłem. Dobra, ale kogo obchodzi ta wełna? Właśnie chyba nikogo. Dobra, ale już mam przejście. <laughs> Aha, czyli... A, Greyware jest destructive. No, kurde, świetny. Obuduj łóżko, bo zaraz się ktoś do nas przybrydżuje i tyle będzie po grze. To chyba to będzie ostatnia gra w dzisiejszym odcinku. Bo też to nagrywam wieczorem, trochę zmęczenie mnie bierze. Ej, ekstra tu mam. Aż dwa. Mogę zakampić. Ty miał wodę. Mogę za chwilę pokampić. A wy możecie w tym czasie kliknąć suba i łapkę w górę. A kiedy ja będę tu czekał, chodzę na dół. Oj, to się nazywa schodzenie. W stylu Eryka. Aha. Czyli właśnie niebieski uciekł, kiedy mnie zobaczył. Od kiedy ja straszę ludzi? Dobra. Szybko tutaj mamy już łóżko najlepsze. Jest! Akurat! Wracam do bazy. I potrzebuję budulca! Dobra. Potrzebuję budulca chyba. Nie! Tylko nie to, najgorzej. Najgorzej jestem głupi. Nie umiem grać w B. <coughs> O, dobra, kolega, dobrze. Dobrze sobie radzi kolega, tylko że ja sobie bloki kupię. Sobie bloki kupię, żeby mieć na potem. Żeby nie było właśnie takiej sytuacji. Możecie się ode mnie uczyć. Ucz. Ja tu popełniam błędy i się możecie z tego śmiać. Ale ja tą grę przegrywam, więc nie jest już tak wesoło. Jeden emerald. Idę na górę.
Dobra, drugi. Trzeci. Dobra, idę na dół po czwartego. Na szczęście już mam bloki, więc mogę się podbudować. Tu wziąłem. Jeszcze z drugiej strony jest. Dobra, 5. Wracam, wracam. Muszę wracać. Bo inaczej mnie kolega zabije. Znak znowu. Znaczy to kolega, ale... Teammate? Tak, teammate, teammate. Tak, to jest mój teammate. Sobie przejście. Eleganckie. Jeżeli się kiedyś chyba się kiedyś rozwalę. Jeszcze tylko 3 emeraldy. Mamy obsydian. Mój dobytek, mój cały dobytek na razie do... O, o. Ale knockbacka dostał. On się zaprosa, kurde. Ej! No dobrze, że nie miałem memsów. No. Ale mnie zlitowało. Disconnected. Jednego tylko typka blisko. Ja mamy tu do czynienia z cholernym tryhardem. Aha, czyli skurczybyk chciał się do nas dostać. Stał po nosie. Się pewnie wkurzył, wali w swój komputer. Co kurde? Dobra, ja. Jakie ma łóżko? W ogóle? Dobra. Chyba na tym skończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podał. Chwilę do lobby pójdę, żebyście <laughs> mogli mnie zobaczyć, bo teraz jestem duchem, mnie nie widzicie. Ale teraz już mnie widzicie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, to kliknijcie suba. Suba i jak chcecie, kliknijcie dzwoneczek, dajcie łapkę w górę. No i życzę Wam miłego dnia. No cześć, pa. No cześć, pa.